Cześć wszystkim, z tej strony Szymon. Słuchajcie, znajdujemy się w przepięknym obiekcie pod Warszawą, Titan Arena. Ze mną na kanapie siedzi Artur Kramża, właściciel tego obiektu. Cześć Artur.
Cześć, witam wszystkich.
Słuchaj, ja w modelarstwie siedzę 4 lata, w sumie to piąty rok się bawię, ale o tym miejscu nie słyszałem wcześniej, dowiedziałem się dopiero w tym roku. Od kiedy funkcjonuje to miejsce?
To miejsce powstało dokładnie 2 lata temu, czyli no, weszliśmy na rynek <laughs> dokładnie w momencie, kiedy wszedł COVID, tak, kiedy jeszcze nikt nie wiedział, jak to się nazywa. To miejsce już, że tak powiem, miało swoje nieoficjalne otwarcie niespełna na tydzień przed lockdownem pierwszym, także no, dość niefortunnie, ale to już 2 lata można powiedzieć.
Czyli powstaliście w mega trudnym czasie na rynku, ale powiedz, skąd pomysł w ogóle na to, żeby taki obiekt uruchomić i w takie coś się bawić?
To jest dobre pytanie, tak? W sumie to, żeby odpowiedzieć na nie, trzeba by zacząć od samego początku, jak to się wszystko zaczęło, jak to się rozwinęło. Ale ogólnie już uproszczając, samą wykładową i impulsem powstania tego obiektu była moja podróż z moimi dziećmi w celu, że tak powiem, wytrenowania ich w tym sporcie. A jedyna możliwość, żeby zrobić to w sposób sensowny, było objeżdżanie po prostu imprez po całej Europie, co chłonęło ogromne ilości pieniędzy, zmęczenia, tak, powroty po 1000, 1200 kilometrów co weekend, no to potrafi zmęczyć, tak, i w pewnym momencie po prostu była taka konkluzja, czy nie warto byłoby wystartować z takim obiektem i te pieniądze zamiast zostawiać na stacjach benzynowych w całej Europie, po prostu zostawiać tutaj w Polsce, tak, a jednocześnie otworzyć i dać możliwość treningu ludziom na takim obiekcie jak ten, tak.
Artur, słuchaj, czyli modelarstwo jako pasja przerodziło się u ciebie po prostu w biznes, tak? I w sposób na życie.
Tak, i ciekawe było, że modelarstwo jako tako nie było moją pasją, tak. To wszystko się wzięło od tego, że kupiłem dziecku prezent. To miał być prezent dla mojego starszego syna, a okazało się, że on nie jest zainteresowany, wiek nie był odpowiedni po prostu. No okazało się, że mnie to interesuje bardzo i mojego sąsiada i tak się bawiliśmy na klatce u nas w bloku. A potem z tego jakoś narodził się sklep, ze sklepu narodziło się właśnie starty w zawodach, z czego ja osobiście korzystałem pełną gębą za przeproszeniem, a później tak jakby przerzuciłem to wszystko na syna, sam przestałem jeździć, no i zacząłem trenować dzieci, tak. No i jesteśmy w tym punkcie, w którym siedzimy teraz.
Artur, czyli oprócz tej pięknej hali, na której się znajdujemy, prowadzisz też sklep internetowy, tak?
Tak, dokładnie. Powiem szczerze, nawet nie wiem już jak długo, tak, będzie z 15 lat. Od tego się wszystko zaczęło, od malutkiego sklepiku. Kiedy ja zaczynałem, widziałem większych graczy, tak, RC Monster, RC Wróblik, no to były takie wzory dla mnie troszeczkę. Kiedyś marzyłem, że będę miał też tak rozwinięty sklep. Jak na ironię tych sklepów już nie ma na rynku. Ja jestem, no i rozwinąłem się, tak, no to jednak daje <laughs> satysfakcję, jak to wszystko urośnie. Także zaczęło się to od sklepu internetowego, jesteśmy teraz już w punkcie sklepu stacjonarnego, tak, i rozwinęliśmy się po dystrybucję, więc to już też krok kolejny, tak jakby na etapie rozwoju, tak.
W tym miejscu organizujesz świetne zawody, jest to xray Racing Series, ale co poza tym? Co tu się dzieje tak normalnie w ciągu tygodnia?
Znaczy tak, charakter tego obiektu jest komercyjny i musi być komercyjny, tak, bo inaczej nie miałby prawa bytu. Utrzymanie się z samych pasjonatów, no niestety jest nas za mało. Szczerze, także to nie są takie pułapy pieniężne generowane, by utrzymać taki obiekt, a jest on bardzo kosztowny, zwłaszcza w okresie zimowym, kiedy dochodzi nas ogrzewanie, a prąd niestety od nowego roku bardzo idzie w górę, zresztą już poszedł. Także no, bazujemy nie tylko na modelarzach pasjonatach, ale też mamy ofertę urodzinową, tak, można u nas zrobić urodziny. Można na przykład wpaść na event firmowy, mieliśmy już kilka, obsługujemy też szkoły, wycieczki, no rekord nasz to jest klasa 35-osobowa i doskonale prowadzona, dzieci wychodzą po prostu zafascynowane, niezależnie od wieku, tak, więc jest to niesamowita zajawka i przede wszystkim bardzo świeża, jak na obecne czasy, kiedy już, że tak powiem, mamy przesyt karate, piłek nożnych, tak, no i mniej więcej tak to wygląda.
Czyli tutaj też masz zaplecze modeli zdalnie sterowanych, z których mogą korzystać te osoby właśnie podczas eventów czy podczas takich zajęć szkolnych, tak?
Tak, dokładnie, bo wszystko tak jakby jest, fundamentem tego wszystkiego jest wypożyczalnia, którą mamy. Można wpaść do nas każdego dnia od 13 do 19 i przetestować model, tak, to akurat kosztuje 15 zł za 10 minut. Można przetestować taki model, którym my się ścigamy, czyli to nie jest zabawka, którą kupimy na Allegro, która reaguje z opóźnieniem na nasze ruchy, nie do końca się z nami tak jakby układa, no i przez to jest trudna w prowadzeniu. Bardzo często ktoś zahaczy modelarstwo właśnie przez taką zabawkę i mówi, nie, to nie jest dla mnie, tak, bo ja tego nie czuję. My dajemy możliwość przetestowania modelu, który w trybie natychmiastowym reaguje, daje nam niesamowity feeling i no, jest duże prawdopodobieństwo, że ktoś zostanie, że tak powiem, złowiony na wędkę modelarską, tak, i zostanie modelarzem takim rasowym. <laughs>
Wiem coś o tym, sam się zdałem złapać. Słuchaj, Artur, no muszę powiedzieć, że ja jestem tutaj czwarty raz i za każdym razem, jak tutaj wchodzę, to po prostu otwieram szeroko oczy i mówię wow. Po prostu obiekt robi fenomenalne wrażenie, jest ogromna strefa serwisowa, jest mały tor tutaj za naszymi plecami, jest duży tor wymagający w tamtej części obiektu, jest gigantyczne zaplecze z częściami do modeli, którego nie widziałem nigdzie w Polsce, więc to chyba jedyne takie miejsce, gdzie można przyjechać i skorzystać z takiego zaplecza serwisowego. Ale przyjechałem tutaj pierwszy raz jeździć modelem buggy 2wd po dywanie i szczerze muszę przyznać, że dla mnie tor tamten, po którym się ścigamy, ten duży, po prostu jest trudny.
Ja już mówię, dlaczego tak jest, tak? Hala, mimo tego, że jest ogromna, robi bardzo fajne wrażenie, ma niestety filary, które są dla nas bardzo trudne w organizacji tego toru, tak? Skracają jego szerokość, czy też głębokość, nie szerokość, tylko głębokość do 16 metrów. To powoduje, że jednak brakuje nam ciągle tej jednej nitki, tak? I też wall po prawej stronie ogranicza punkt serwisowy i przez tą ograniczoną przestrzeń niestety ten tor no, jest ciasny i jest trudny, tak? Dlatego podnieśliśmy prostą po to, żeby zniwelować tą szerokość, tą głębokość, której nam brakowało. Dzięki temu mamy teraz prawie 19 metrów na szerokości, jednakże ta prosta i zejście z niej powoduje no, trudności niektórym zawodnikom. Jednakże ten tor cały czas ewoluuje. Jego zamysłem nie było to, żeby stworzyć coś po prostu, co będzie ekstremalnie trudne i myślimy, że to jakoś podniesie poziom zawodników. Nie do końca, tak? Bardziej podnoszą tory, które stawiają na rywalizację tak naprawdę, niż na ekstremalnie trudne przeszkody. Teraz na przykład jest rozgrywany na Florydzie mistrzostwa wykładzinowe i tam jest przykład toru, jak można zrobić piekielnie szybki tor i bardzo fajnie profilując lądowania, no i tam nie ma ekstremalnie, tam praktycznie patrząc na tor widać, że serwis nie będzie miał za dużo roboty. Nawet jak się ktoś wywróci, to sobie może sam pomóc. Ten tor nasz niestety no, ma tą przypadłość, że on jest wąski i przez to jest troszeczkę skomplikowany, tak? I ta prosta to też jest takie novum, ona daje fajne wrażenia, ale no sprawia pewne trudności. Jednakże on cały czas ewoluuje i my łagodzimy go. W danej chwili obecna wersja, wszyscy, którzy mówili, że jest bardzo trudny, że no nie lubią go za bardzo, to nagle zmienili front, tak? I mówią, że jest bardzo fajny i bardzo im się zaczyna podobać, tak? I no, my cały czas dążymy do tego, żeby on był bardziej dostępny, jednakże też powoli tłumimy tą trudność, tak? Bo nie do końca nie zależy. Mamy jeden easy tor, na którym radzą sobie naprawdę ludzie kompletnie początkujący i bawią się i są w stanie, ojciec z synem, którzy nigdy nie jeździli modelami, są w stanie w ciągu 10 minut nawiązać rywalizację między sobą, cieszyć się wchodzeniem w zakręt, tak, a nie tata znowu leżysz na tej hopie, tak, to idę cię podnieść, no i tak dalej, tak, i mniej więcej to tak wygląda, także No, łagodzimy ten tor, ale on nigdy nie będzie tak prosty jak ten, od razu mówię.
Okej, słuchaj Artur, a powiedz, bo ja na ostatniej rundzie byłem jeszcze tej letniej. Teraz w ten weekend odbywa się druga runda zimowa i na tą faktycznie rundę, na pierwszą już rundę zimową przygotowaliście nowy layout tego toru. Czy ten layout jest zmieniany co jakby cykl zawodów, czy jaka jest częstotliwość zmian? I też jeżeli możesz, to od razu zapytam o ten mały tor, bo wiem, wspominałeś mi wcześniej, że tutaj kiedyś był tor on-roadowy, zdecydowaliście się na zmianę. Tak byś mógł też opowiedzieć, co było powodem tego, że ten tor on-roadowy zniknął.
Okej, więc zacznę <clears throat> od zmian layoutu i od tamtego toru, czyli od początku pytania. Rok temu, jak mieliśmy TRCA, czyli zupełnie inną imprezę niż jest teraz, layout był zmieniany co zawody, tak? Czyli szliśmy po prostu z nurtem, jaki był rozgrywany w Polsce i na jakichkolwiek innych zawodach, prócz XRS-a na Chudy Arenie, gdzie tor jest cały rok taki sam. Zmienia się chyba tylko co sezon, tak? Bo nie pamiętam w ogóle, tak rzadko te zmiany tam następowały, że nie pamiętam, kiedy były. Ale my robiliśmy właśnie, idąc tym tropem, mieliśmy co rundę zmianę toru, tak? Jest to bardzo pracochłonne, zwłaszcza tak jak ja mówię, tak jak wspomniałem, ja dłubię większość rzeczy, tak? I no przestawianie całego layoutu, a hopy są ciężkie, no dla mnie było pracochłonne, więc miałem co najmniej jeden tydzień w miesiącu zepsuty kompletnie na zmianę layoutu. W danej chwili trochę to zmieniliśmy, bo też to był problem dla zawodników, którzy mówili: nie, no jak to, mamy do was jechać, ale wy sobie zmieniacie layout, a my nie możemy tygodnia trenować i wy jesteście podtrenowani na tym layoutie. Więc w danej chwili zmieniliśmy taktykę, layout zmienia się. My mamy cykl w danej chwili XRS-a czterorundowy, czyli są 3 eliminacje, finał i na ten czas tor jest niezmieniany. On powstaje na pierwszą rundę, kończy się i po finałach jest zmieniany ponownie. Po co? Po to, żeby obciąć takiego właśnie typu spekulacje, że ktoś może być lepiej wytrenowany. Chcesz mieć szansę, ten tor jest otwarty 7 dni w tygodniu. Wystarczy, że znajdziesz czas, tak? Nie masz pieniędzy? 200 zł kosztuje karnet na 30 dni, co przy 10 wizytach daje ci 20 zł za dzień zabawy. To jest za drogo? To my taniej już nie damy rady. I w tym momencie każde wymówki są rozwalane, tak? Bo trzeba tylko do nas przyjechać. Jeżeli komuś zależy na cyklu, to takie gadanie, że nie, bo tutaj wy mieszkacie, wy macie, więc wy jesteście lepsi. Nie. Każdy może.
Artur, to opowiedz jeszcze o tym torze on-roadowym, bo on tutaj znajdował się za naszymi plecami. Co spowodowało, że zdecydowałeś się zamienić go na tor, który jest tutaj obecnie?
Więc tak, ogólnie arena jak powstawała, to zamysł był zawsze on-road, off-road. To nie było innych planów, nigdy nie było czegoś, żeby zrobić tylko off-roadową arenę.
Próbowaliśmy rozwinąć tą grupę, próbowaliśmy zachęcać, tak, do udziału. Wiadomo, no, sam tor nie nagoni użytkowników, nie, a zwłaszcza że on-roady to jest bardzo specyficzna grupa. Tu nie można wejść z ulicy, kupić modelu i bez wiedzy, tak, zacząć się tym bawić, bo to jest bardzo precyzyjny segment modelarstwa, tak. Tutaj małe podkładeczki robią dużą robotę. Niestety tutaj ta grupa, tak jakby ta grupa zero, nie była w stanie się uformować, mimo że było parę osób z Warszawy, które no, dałyby się pokroić, żeby ten tor powstał i przychodziły i naprawdę kupili modele pod tym kątem. Z tym większym bólem zamykaliśmy ten tor, tak? No niestety nie było w stanie tutaj nic większego rozwinąć. Offroad w tym czasie kwitł na tamtym torze, wypożyczalnia oczywiście fatalnie działała, bo tam się rozwalali wszyscy nowi <laughs> i to niedobrze działało. 2 lata daliśmy szansę, tak, tej grupie modeli. Nic z tego nie wyszło. Także wykładzinę onroadową przykryła wykładzina offroadowa, no i w danej chwili szkółka po prostu tutaj kwitnie, tak? I ten offroad to wszystko zaczyna naprawdę niesamowicie się nakręcać. Dlatego mimo szczerych chęci, no nie udało się tutaj z onroadem nic uzyskać, tak? Może był tor za mało profesjonalny dla niektórych, ciężko powiedzieć, naprawdę.
Artur, słuchaj, na dużym torze, tym trudniejszym, jeżdżą tylko bagusy 4wd czy 2wd, natomiast tutaj na tym mniejszym torze jest trochę szerszy zakres modeli, które mogą tutaj startować w zawodach i jakiego rodzaju modele tutaj puszczacie na tor, że tak powiem?
Na tym torze jeżdżą klasy short course, tak, czyli takie modele troszeczkę cięższe, które nie mogą jeździć na tym torze pro z uwagi na krzywizny i inne miejsca, w których mogliby po prostu wyrządzać szkody, tak? A poza tym tamten jest troszeczkę ciaśniejszy, gorzej jest tym modelom nawracać, nie daje to takiej frajdy po prostu. Tutaj jest szerzej, hopy są niskie, troszeczkę dalej noszą, są muldy, a short kursy to uwielbiają, tak? I razem z short kursami swoje miejsce znalazły tutaj też modele mniejsze niż 1 na 10, jest to klasa E-mini, która wbrew pozorom nie jest tylko dla LC Racinga. Można tu wystartować modelami Losi. Chodzi o to, że po prostu są modele poniżej skali 1 na 10. Dodatkowo jeżdżą tu też modele Track Pro, które de facto mogłyby jeździć na torze tamtym trudniejszym. Jednakże no, jeździ dużo początkujących w tej klasie. Nie chcemy tam robić po prostu nie wiadomo jakiego wyścigu. Jeżeli to się rozwinie faktycznie i będzie tutaj już taki poziom, gdzie będzie można rozbić te grupy i przerzucić tam, to pewnie to zrobimy, tak? Ale na razie traki też tutaj znalazły swoje miejsce. No i wbrew pozorom właśnie tam, mimo że jeżdżą głównie bagusy, to dużo ludzi miało trudności z tamtym torem, tak jak mówiłeś wcześniej, i zdecydowaliśmy się odpalić klasę Easy, która jest zwykłym stokiem. To nie ma co tutaj Się załamywać, że jeździmy w klasie easy, to pewnie dla dzieci. Nie, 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 kompletnie nie. To jest po prostu tak jakby klasa stworzona głównie pod rywalizację. Tam jest rywalizacja i fun toru, tak, czyli wymagające przeszkody. Tu mamy głównie rywalizację, czyli te poziomy między zawodnikami nie są aż tak bardzo widoczne. Nie weryfikuję tego ten tor jak tamten, tak, czyli tutaj głównie chodzi o rywalizację, czyli jak jest jakiś pro driver, to już tak łatwo nie zrzuci kogoś, kto jest troszeczkę gorszym od niego kierowcą, tak, bo jednak tamten będzie w stanie utrzymać się i narobić mu kłopotu, więc też i dla pro drivera jest to duże wyzwanie, bo jeden mały błąd i już ma kogoś, kogo uznawał za troszeczkę niższej klasy zawodnika za sobą zaraz i może zostać objechany. Na tamtym torze jak ktoś jest wyższy umiejętnościami, no to wiadomo, no, słabszy zawodnik na okrążeniu zrobi 3 głupie błędy, tak, a tu będzie mu trudniej zrobić te 3 głupie błędy, więc ta rywalizacja jest tu wyostrzona.
Słuchaj Artur, wiesz co, jak patrzę na to miejsce, jest naprawdę spore. Są dwa tory, jest ogromna strefa serwisowa, jest miejsce tutaj, gdzie można zamówić sobie coś do jedzenia, jest sklep z częściami. To miejsce wygląda na takie, które potrzebuje sporej ekipy do obsługi. Jak to wygląda w praktyce? Sam sobie radzisz z tym wszystkim?
No jak na ironię, tak, robię dużo rzeczy sam, pomagają mi moje dzieci, pomaga mi żona. Mam też znajomych, którzy pomagają mi niesamowicie. Łukasz Krawczyk pomaga mi na zawodach, Łukasz Seferyński pomaga mi medialnie i także na zawodach, także no jest nas mała grupka, tak, de facto no, obiekt wymaga co najmniej 3-4 etatów tutaj, żeby to naprawdę działało jak prężna maszyna. No na razie działamy małą grupką, tak, ale no jakoś jak widać dajemy radę i pchamy to do przodu, także.
Słuchaj Artur, w ten weekend organizujesz drugą rundę xray Racing Series, zimowa edycja, tak? Widziałem, że zapisało się mnóstwo ludzi. Chwaliłeś się, że pobiliście już, przekroczyliście jakby barierę 100 zawodników. Tych zawodników z pewnością mogłoby być więcej, gdyby nie fakt, że w ten sam weekend nałożyła się druga impreza, również w Warszawie, halowe Mistrzostwa Polski, na które też no, część zawodników się wybrało i no, ekipa modelarska z Polski się trochę podzieliła.
Ale tak, faktycznie doszło do kolizji. No co mogę powiedzieć z mojej strony? No nie mogę się wypowiadać za drugiego organizatora. My mieliśmy termin 2 miesiące wcześniej, tak? Ponosimy bardzo duże nakłady finansowe. Nie mogłem się przesunąć, a ludzie, którzy bardzo często dogadują się ze mną, tak, co do imprez, wiedzą, że ja nie jestem osobą, która jest inwazyjna, tak. Ja się zawsze odsuwam, jeżeli jest taka możliwość. Teraz niestety nie mogliśmy, doszło do kolizji.
Wyszło super i tak powiem szczerze, bo jak mieliśmy 77 zapisanych modeli na zeszłej imprezie, powiedziałem do chłopaków, że pobijemy stówę następnym razem. Powiem tak, w życiu by mi to nie przyszło przez głowę, że pobijemy stówę, mając tak jakby w cieniu drugą imprezę i to Mistrzostwa Polski, tak. No wyszło okej, tak. Jedyne moje zdziwienie to jest, nie wiem skąd się wzięło 180 modeli <laughs> obecnie na polskim rynku, ale no dobrze, tak. Widać, że jednak dwie imprezy znalazły swoich kierowców, tak, i obie imprezy mogą zaistnieć. My de facto, jeżeli nie byłoby tej drugiej imprezy, jakimś cudem te 180 modeli by się u nas znalazło, powiem szczerze, że byłoby to dla mnie dużym problemem, bo my nie chcemy wychodzić poza skalę jednodniowej imprezy. Nigdy nie wyjdziemy, bo to jest, dla mnie to jest męczarnia, jeżeli chodzi o zawodników, a byłem zawodnikiem, byłem serwisantem kierowcy i wiem, że dwudniowe imprezy to jest męczące za bardzo. W Europie tak samo wychodzą z założenia, tak? Jedynie wielkie imprezy są robione na cały weekend, tak? A tak to, no, dajmy na to Mibo Sport, XRS, które spokojnie mają po 100 zapisanych modeli, czy też nawet więcej. Robią całą imprezę tak jakby no, w przeciągu jednego dnia, można powiedzieć, intensywnego dnia. I to wszystko. I ja miałbym duże kłopoty, jakbyśmy mieli te 180 modeli, bo musiałem to rozbić na 2 dni, czego nie robimy, więc część osób nie chciałaby, może by się nawet nie pokazała wtedy na imprezie, więc wyszło idealnie, tak? My dalej jesteśmy jednodniową imprezą, będziemy nią, jeżeli w przyszłości kiedykolwiek wybijemy się poza ramówkę grubo ponad 100 modeli, to zaczniemy robić dwie imprezy w miesiącu. Po prostu, tak.
Wiem, że w Europie są tego typu imprezy, na przykład w Czechach, gdzie ścigają się modele rally, gdzie jest ograniczona liczba miejsc, na przykład do 50 czy do 150 modeli, kto pierwszy, ten lepszy, albo że są kryteria takie, że trzeba mieć odpowiednio przygotowaną karoserię, pomalowaną, żeby to była replika prawdziwego wozu, bo z inną karoserią nie wystartujesz w tych zawodach, więc tworzą się bardziej takie elitarne zawody, gdzie po prostu start w nich to też jest prestiż.
Tak, dokładnie. W Bagusach też jest taka impreza w Europie. W każdym razie była, bo ostatnio nie była rozgrywana. To jest The High Cup. Są różne formy filtrowania zawodników, tak? Od tego, kto pierwszy, ten lepszy, po na przykład rankingi w imprezach klubowych, tak? I w tym momencie możemy odcedzić tych takich jakby topowych zawodników i z nich budować sobie tą swoją grupę, która będzie się u nas ścigała.
My też będziemy szli tą drogą, jeżeli rynek będzie rósł, będzie więcej modelarzy, będzie chętnych na tego typu rywalizację, sport. My też ograniczymy imprezy, każda będzie miała cap do 100 modeli, powiedzmy. Te ograniczenie wpisu zawodników jest świetnym patentem i no jeżeli się rozwiniemy, tak, no to mogę śmiało teraz powiedzieć, bo nie jest to oficjalnie powiedziane, będziemy robić XRS tak jak robimy i będzie Schumacher GP.
Brzmi fajnie, brzmi ciekawie, na pewno się pojawimy tutaj na zawodach. Słuchaj Artur, no obiekt jest przepiękny, jest wymagający, jest ciekawy, przyciąga bardzo wielu zawodników. Czy planujesz tutaj w przyszłości organizować rundy Mistrzostw Polski?
Myślałem o tym, tak. Były nawet rozmowy w tym temacie. No, powiem tak, my chcemy być imprezą jednodniową, chcemy robić imprezy jednodniowe. Mistrzostwa Polski z reguły są dwudniową imprezą, tak, i nie do końca idzie to tak jakby z naszymi planami rozwojowymi, więc raczej będziemy stawiali na nasze klubowe zawody, tak, czy też inaczej, firmowe, zawody producenta, bo XRS jest z zawodami po prostu producenta X-Ray, a Schumacher GP jest Schumachera, więc raczej będziemy stawiali na brandowane zawody producentów, tak, tych modeli. No, a takie imprezy jak halowe Mistrzostwa Polski, czy też w ogóle Mistrzostwa Polski w jakiejkolwiek formie, myślę, że lepiej jak będą organizowane przez kogoś innego.
Artur, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę, za to spotkanie tutaj, że znalazłeś chwilę czasu, żebyśmy mogli porozmawiać i żebyś mógł zaprezentować też swój obiekt w tym wywiadzie, bo wiem, że wielu zawodników czy wielu modelarzy z Polski jest zainteresowanych tym obiektem. Ja tylko ze swojej strony powiem Wam, że bardzo żałuję, że Toruń leży tak daleko od Warszawy, bo faktycznie no, możemy sobie pozwolić na przyjazd tutaj no, raz na jakiś czas po prostu, bo są zawody, to wpadniemy, ale żeby no, w tygodniu pojawić się na treningu, to już jest no, trochę za daleko dla nas, więc nie mamy takiego obiektu w Toruniu, bardzo żałuję, bo fajnie by było po prostu mieć na miejscu obiekt, na którym można iść po południu po pracy pojeździć i bardzo zazdroszczę tutaj wszystkim warszawiakom i osobom z okolicy, że macie taki obiekt i taki komfort i też takie możliwości przygotowane przez Ciebie, że są karnety, tak, że 200 zł płaci się za 30, tak, wejść, dobrze zapamiętałem?
30 dni dokładnie.
No to faktycznie cena jest rewelacyjna, bardzo kusząca, więc no, tak jak mówiłem, bardzo zazdroszczę Wam wszystkim, że macie pod nosem taki obiekt. Artur, bardzo Ci dziękuję za ten wywiad. Bardzo miło było z Tobą porozmawiać, bliżej Cię poznać, poznać też historię tego miejsca wspaniałego. Trzymam kciuki za rozwój tego miejsca. I na pewno możesz liczyć na to, że będziemy się pojawiać u Ciebie regularnie na zawodach.
Zapraszam.
Dzięki jeszcze raz.
Dziękuję wszystkim, dziękuję i zapraszam serdecznie.